Propozycja wprowadzenia zmian w składce zdrowotnej od 2026 roku w mojej ocenie jest bardzo dobrą propozycją. No jest to też dotrzymanie obietnic, którą składał premier Tusk swoim wyborcom. Ja się bardzo cieszę, że to jest procedowane. Zaapelowałam do prezydenta Andrzeja Dudy 10 kwietnia, aby podpisał tą ustawę, jeżeli trafi już do niego na biurko, ale również pismo skierowałam do pani senator Kidawy-Błońskiej, żeby jednak to procedować, dlatego że przedsiębiorcy czekają już półtorej roku na to, aby zrobić porządek ze składką zdrowotną. Polski Ład wprowadził zamęt w tym obszarze. Przedsiębiorcy w tej chwili płacą w różnych wysokościach tych składki. Mam przedsiębiorcy, który płaci 100 tysięcy, mam takiego, co płaci 300, ale mam i takiego, co ponad 500. Więc nie możemy mówić o składce zdrowotnej, tak? Bo to jest na dzień dzisiejszy jest to podatek. Więc ja się bardzo cieszę, bo gro przedsiębiorców odczuje ulgę. Oczywiście nie jest to szczyt marzeń, <laughs> bo szczytem marzenia byłoby powrót do tego, co było przed Polskim Ładem, albo chociaż wprowadzenie górnego limitu tej składki zdrowotnej, tak jak to jest przy składkach z ZUS-em. Na tą chwilę niestety tego nie mamy, więc ja się cieszę, bo i tak 2,5 miliona przedsiębiorców na tym skorzysta. No i mam nadzieję, że od przyszłego roku te przepisy wejdą w życie. Przedsiębiorcy dzisiaj, prowadząc działalność gospodarczą, są obarczeni, no tak, wysoka, wysoka cena energii. Jeżeli chodzi o ZUS-y, co chwilę podwyższane składki, minimalne wynagrodzenie 4666, od przyszłego roku znowuż pójdzie w górę. Więc no, przedsiębiorcy na pewno odczują ulgę i te pieniądze, które do tej pory płacili na składkę zdrowotną, będą mogli chociażby przeznaczać na rozwój swojej firmy. Jeżeli chodzi o niepokoje, które są wywołane, czy pracownik ma lepiej czy gorzej, to ja się z tym absolutnie nie zgadzam. Są to jakieś niepokoje społeczne, zupełnie niepotrzebnie wywoływane. Pamiętajmy, że pracownik nie straci na tym, tak dalej będzie miał wynagrodzenie w wysokości takiej, jakiej ma, składkę będzie płacił w takiej wysokości, jakiej płaci. Ponadto pracownik ma 26 dni urlopu, 4 dni urlopu na żądanie. Może pójść na chorobowe, no przedsiębiorca nie ma urlopu, bo jak pójdzie na urlop, to nie zarabia. Nie ma 4 dni na żądanie, a jak pójdzie na chorobowe, to również nie zarabia. Więc no, nie może być tak, że my będziemy tutaj przedsiębiorców nadmiernie obciążać, bo są przedsiębiorcami. Pamiętajmy, że przedsiębiorcy stanowią sól naszej ziemi. Jak ich nie będzie, to nie będzie dobrze w państwie polskim. Dochodzą do mnie głosy, że faktycznie część pracowników może przechodzić na samozatrudnienie. Jeżeli to będzie ich własna wola, no to bardzo się cieszę, bo to znaczy, że nie chcą być pracownikami, tylko chcą być przedsiębiorcami i pracować na nasze PKB. Jeżeli natomiast będzie to wypychanie przez pracodawców pracowników na samozatrudnienie, no to ja tego nie popieram, bo to jest negatywne. Ale nie możemy karać przedsiębiorców za to, no co się dzieje, tak? To od tego powinny być odpowiednie służby, które będą kontrolować takich pracodawców, którzy no, najzwyczajniej w świecie będą nieuczciwie się zachowywać.